Nie, ja to, ja to ubolewam i płaczę, bo jak, jak to się mogło stać w ogóle? Nie? Jak to się mogło stać? Byliśmy tak blisko. Mogliśmy dostać yy, trzeci zwiastun i, i jeszcze yy, preordery, nie? Do G T A sześć. No ale kuźwa nic z tego, bo przełożyli, nie? Yy, no, no, najpewniej yy, będą teraz znowu, mm, kurde, te. Yy, będzie znowu trzeci zwiastun, ale nie będzie na pewno przy sprzedaży, na pewno nie będzie. Na pewno nie będzie. Nie. Bo, no bo, bo to jest już za wcześnie teraz. Jak to ma wyjść w listopadzie, nie? I właśnie, no właśnie, no. No właśnie. E, ja podejrzewam, że oni... Ja, ja nie mam im za złe, szczerze, bo o, ja podejrzewam, że oni nam to zrekompensują i to za kilka dni. I to masywnie. Spodziewam się, wiem, że to może być, mogą być trochę nierealistyczne oczekiwania, a ja się spodziewam dwóch zwiastunów, e, czyli jeden dla Jasona, drugi dla Lucy poświęcony i chcę, żeby było dodane dwa razy tyle, co już jest na stronę. Jakieś nowe lokacje, żeby ujawnili, jakieś szczegóły na temat miast. Mm, może, może jakiś gameplay nawet, nie? Chcę, żeby nam to zrekompensowali po prostu, nie? E, więc... Mm, i myślę, że każdy chce, żeby oni nam to zrekompensowali. No ale jak, jak nie będzie dwóch zwiastunów, to chociaż chcę, żeby był jeden, ale solidny. I może nawet dłuższy od drugiego. Um, dobrej, dobrej muzyki chcę w, tym, w tych zwiastunach, albo w zwiastunie, bo wiem, wiem, że oni mogą, tak? No bo w pierwszych dwóch już zauważyliśmy, że oni tutaj naprawdę bardzo dobrze dobierają muzykę. I dobierają muzykę, która przede wszystkim pasuje, wpasowuje się im w, im w historię, tak? Y, są takie romantyczne piosenki, które y, na chwilę obecną wyda, bo nie, nie znamy szczegółów na temat relacji Jasona i Lucy, na chwilę obecną te piosenki się wydają dosłownie opisywać ich y, życie, tak? Więc to też jest mm, jakoś um, no tam, to też jest jakoś mm, to też jest jak, no um, cholera, no to, <laughs> Mm, no, no, że, no, że ta, no, no, że ten. Eee, um, więc no. No jestem załamany. Jestem załamany. Eee, obudziłem się o piątej, nie? Eee, więc byłem pięć godzin spóźniony. Nie budzę się zwykle o piątej, nie? Więc nie wiem. Eee, no... Eee, mój mózg musiał wiedzieć coś wcześniej chyba, że mnie tak wcześnie obudził. No i patrzę w telefon, nie? No i przełożyli. dziewiętnastego listopada przełożyli. Mówię, kurde, ja się... Ja sobie coś zrobię, ale nie zrobię sobie niczego, bo tak... No bo myślę sobie, oni to no, nam zrekompensują pewnie, no i też ze względu na to, że... Um, że Ewangeliona sobie zacząłem oglądać. Ewangelion jest super, o Jezu. I sobie nic nie zrobię, bo... Bo oglądam Ewangeliona, nie? Um, kurde. No i no. Więc o, to jest bardzo luźny odcinek. Taki super luźny. Um, więc y, raczej nie będzie żadnej muzyki w tle. I, um, po prostu chciałem powiedzieć, że jestem po prostu trochę zdepresjonowany, ale, ale się leczę. No, mm, bo um, mm, bo ja wiem, że oni robią dobrą grę i um, wkurzyłem się, bardzo się wkurzyłem i trochę jestem dalej zdenerwowany. Ale no, no wiem, że oni za, już, już coś szykują, już, yy, dop-, już ten yy, trzeci zwiastun dopieszczają i też szykują jakieś zmiany na stronie. Mm. Więc no. Mm. To, że jest delay, to nie wyklucza wcale tych wszystkich teorii, które mieliśmy, że jest za niedługo ten zwiastun trzeci. Po prostu nie będzie yy, jeszcze przez sprzedaży, nie? Mm. No, chyba trochę za bardzo jednak wierzyłem w tego dwudziestego szóstego maja. Niestety, chyba wielu z nas za bardzo w to wierzyło. No ale mm, też yy, nie bezpodstawnie, no bo jednak yy, bardzo dużo ostatnio się pojawia plotek o tym zwiastunie trzecim. Myśleliśmy, że to będzie idealny moment, żeby też wypuścić preordery, nie? I wtedy to by było już potwierdzenie, że oni dowiozą na tego dwudziestego szóstego maja, nie? A, no i też to miało sens, no bo przed świętami były, były te, ta przedsprzedaż by ruszyła. No i no to, to też jest taki okres, w którym ludzie po prostu są skłonni wydać więcej pieniędzy niż zwykle. Mm, ale no nie będzie raczej przez sprzedaży, bo to by było znowu za wcześnie.
Yy, I znowu yy, też się pewnie opóźni yy, yy, ogólny taki rozruch marketingu, że będą regularnie coś pu- puszczali, to się też opóźni. Tak to to byśmy pewnie już coś dostali, to coś zaczynali dostawać, jakieś billboardy i w ogóle. To by pewnie było gdzieś w lutym, coś takiego, albo trochę później. Um, a tak to? A, no a tak to, no to będzie pewnie w wakacje. Naj, najprędzej coś się zacznie ukazywać, jakieś billboardy i coś takiego. I jakieś game, gameplay trailery, nie? Gameplay trailerów nie będzie do dwa tysiące dwudziestego szóstego. Yy, I nie oszukujmy się. Nie, raczej, raczej nie zobaczymy gameplayu do dwa tysiące dwudziestego szóstego. Możemy zobaczyć urywki. Yy, bo zobaczyliśmy już urywki gameplayu zmodyfikowane w zwiastunie drugim. Yy, możemy zobaczyć urywki niezmodyfikowane przy okazji yy, trailera trzeciego i tego, co się pojawi nowego na stronie. Mm, ale nie zobaczymy jakiegoś takiego dłuższego gameplayu przed dwa tysiące dwudziestym szóstym. Najpewniej y, gameplay trailery się ukażą w, uwaga, uwaga, no właśnie wakacje. Wakacje. Mm, i wakacje mm, mogą być przyjemne, bo no bo wakacje są fajne, wakacje, każdy lubi wakacje. No i każdy by chciał y, zobaczyć gameplay trailer do G T A sześć w wakacje, nie? Mm, no i każdy też lubi wakacje i w ogóle. O, więc no. Mm, i w sumie to chyba tyle. Mm. No i jeszcze coś bym powiedział, ale no właśnie. Hmm. Chwila. Mm. Czekaj. Uff, zaczekaj chwilę. W sensie wy zaczekajcie. Hmm. Mm. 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 No, chyba, chyba to tyle. Um, a, jeszcze polecam wam tego wykonawcę. On jest super. W sensie oczywiście, ale bierzcie ten tekst, tekst w tych piosenkach z dystansem, bo to jest oczywiście... Mm, ja nie pochwalam takiego stylu życia, ale muzyka jest świetna. No i ogólnie liryka też jest na wysokim poziomie. Mm, tak. Cześć.